Hej, właśnie się szykuję do pracy, już jestem ubrana i w kurtkę i w szalik. Okazało się, że się spóźniłam na autobus. Mam taką mądrą aplikację Bus Checker, która mi mówi, kiedy mam autobus i właśnie niestety przegapiłam, ale jeszcze zdążę się spakować na spokojnie, nie ma stresu. <laughs> Czy jest stres, nienawidzę się spóźniać i wtorki są y, okrutne w moim przypadku. Mam tutaj ciacha, które upiekłam i zabieram do pracy. Pytaliście mnie w tym filmie, pod filmem z przepisem na ciastka z masłem orzechowym, ile ich wychodzi. Naprawdę dużo, nie wiem, nie liczyłam, ale <clears throat> z dwa takie opakowania dość, dość duże, no na spokojnie. Dobra, to zabieram ze sobą. Biorę też mleko. Też jeden z Was zapyta mnie, dlaczego piję mleko pełnotłuszczowe, a kto bogatemu zabroni. <laughs> Nie piję bez ze względu na Jamesa. A tu mój plecak, <clears throat> który też zamówiłam w Zalando, tylko Wam nie pokazałam, bo nie. Zabieram ze sobą do Polski. Tutaj mam bardzo ubogi lunch, chleb jeszcze z Polski, taki żytni i kabanosy. Mam jeszcze serek jakiś taki, co posmaruję sobie chleb. James już też się obudził, także zdążyłam mu zrobić jeszcze mleko z samego rana na śniadanie. On jeszcze leży sobie w łóżeczku z tatą. Komu dobrze, a ja o świcie wybieram się do pracy. I dzisiaj powinien być ekscytujący dzień, a się przekonacie dlaczego później. Dwie minuty do mojego autobusu. Złapałam jeszcze mini jagodziankę, którą przywiozłam z Polski. Przepyszna jest w środku z krem i dżemik. Mam kawę i czekam na autobus. Pomyślałam, że skoro tak stoję, to może wrzucę jakieś zdjęcie na Insta, bo nie wrzucałam nic od kilku dni. A tutaj w pracy już ubraliśmy, znaczy nie ja ubierałam choinkę, pięknie wygląda może to zdjęcie. Tutaj mam jeszcze kilka innych z Jamurą, ale to bardziej prywatne są. E, zaraz kończy się moja przerwa. Dzisiaj miałam wyjątkowo długą, bo aż e, godzinę. I zdążyłam pomalować jeszcze paznokcie, bo nie miałam okazji zrobić tego wieczorem, także już jest ok. I właśnie zrobiłam, e, skorzystałam z mojego lakieru, tutaj nie wiem, który to mam pokazać, tego, którym Wam mówiłam, z Speedfy, a i nałożyłam ten top coat z firmy Eveline. Zobaczymy, jak się sprawdza. Niestety nie będę mogła się przebrać później, pojadę tak jak jestem, jak stoję, ale <laughs> mam nadzieję, że na wytłumaczenie mam dobre, bo po prostu po pracy nie zdążę, a też mam ograniczony czas po. Te głośne odgłosy z korytarza dają mi znać, że już koniec przerwy i muszę wracać do pracy. A my się pewnie zobaczymy albo w drodze do, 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 na spotkanie, albo już na miejscu. Zobaczymy. Już jesteśmy w Wagamamie. Tutaj mamy
Anię.
gościa, Anię. Tada!
A tutaj mamy kolejnego gościa, który je.
Ha, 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 ha.
Zobaczcie, zobaczcie. To niespodzianka, o której dzisiaj wam mówiłam, że zobaczymy się razem.
Hej. Nie mogę sobie
<laughs> Magda jest bardzo głodna, dlatego dam jej spożywać jej posiłek tak samo jak ja i w sumie Ania też. Dostałam deser, którego w sumie nie zamawiałam. Pani chyba pokazałam tylko na menu, co to jest i pani pomyślała, że coś chciałam. I to są chyba lody, domyślam się kokosowe, jakieś, um, nie wiem, truskawkowe albo malinowe, <laughs> a to ostatnie nie mam pojęcia. To wygląda trochę jak beton albo cegła. No.
Beton?
No tak, <laughs> szare.
Ojej.
A zaraz jeszcze Magda już ma kawę, ale jeszcze czekamy na jej deser. Nie wiem, czemu zrobiłam.
Moje banany.
Dokładnie. Jak tam?
Yeah, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze? Podoba Ci się Londyn?
Bardzo mi się podoba, bardzo. Fajnie masz, że tu mieszkasz, też bym chciała.
A ja bym chciała mieszkać w Polsce, widzisz? <laughs> Może się wymienimy na jakiś czas, co?
A. Ej, nie wywołaj Radzki z lasu.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Fajnie by było.
No. Ja już jestem w domu i właśnie przygotowywuję, przygotowywuję kąpiel Jamesowi, który nawrzucał wszystkie swoje zabawki. I zaraz będzie wielkie oblewanie. Tak zawsze jest. Tu mój mały policjant. <laughs> Zaraz do wanny wpadniesz, gościu. Um, jutro też powinien być dość ekscytujący dzień, a to z tego względu, że jedziemy w ciekawe miejsce z moją pracą razem, ale dlatego, że właśnie będę tam w pracy, to nie wiem, czy będzie udało mi się coś nagrać, ale zobaczymy, może, może będzie fajnie. <laughs> Przy okazji muszę Wam powiedzieć, że jak się tak nagrywa takie codzienne vlogi, dobrze jest też mieć posprzątane w domu, bo ja nie mogę, znaczy nie chcę Wam pokazywać niektórych miejsc, bo <laughs> się nadaje po prostu na, na takie właśnie codzienne vlogowanie. E, pokazuję, okej, jestem super porządna pani domu i wiecie, opiekunka, ale chcę Wam przy okazji, właśnie tutaj właśnie zlew, który ma jakieś, wiecie, brudne, czy to nie plamy są tego e, kamienia. E, mam nowy balsam do mycia buzi, który stosuję od kilku dni. E, jest okej, dość dziwna konsystencja. Czekajcie, postawię może aparat, bo tutaj jego konsystencja gęsta i... Ale to w miarę całkiem nieźle się rozprowadza na buzi, dobrze zmywa sobie, dobrze radzi sobie z zmywaniem makijażu. I moje ulubione mydło o zapachu waniliowo-cynamonowym, które sprawdza się dobrze i tutaj stoi teraz w łazience. Przy okazji też pokażę Wam, słuchajcie, nasz świąteczny papier. Jak święta to wiecie i jakby nie patrzeć, bez papieru toaletowego nie obejdziemy się na co dzień, dlatego Wam o tym pokazuję. Chyba kończę, bo tutaj zauważyłam, że chwilę do Was mówię do kamery, a w tym momencie mój James jako myszka harcuje i dookoła wanny jest tyle wody, że mam nadzieję, że nie zalano sąsiadów. <laughs> Teraz nagrywa się, teraz się nagrywa. No, zapytaj. Cześć, James!
Gotcha. Look at the babies.
O, pa- powinnam schować bubis, to tak?
Uh-huh.
Okej.
Say cheese.
Cheese!
Good job.
O, dzięki.
Now my turn.
Mhm. Co pokażesz? Co to jest?
Look at that.
A.
Very nice clock.
Mhm.
Very nice clock.
Po raz kolejny dziękuję Wam bardzo, że ze mną jesteście i trzymajcie się cieplutko.